Objawił się nowy Król Lew, a wraz z jego nadejściem napłynęły recenzje. Negatywne, pozytywne i te neutralne. Niezależnie od tego, jak oceniają film, często przewija się w nich jedna uwaga. Mianowicie, że Król Lew 2019 załatał dziurę fabularną, która pojawiała się w oryginale z 1994 roku. Mianowicie w tej scenie, w której Skaza podstępem zwabia Simbę do wąwozu. Załatał dziurę fabularną, powiadacie? Doprawdy? Jak się już pewnie domyślacie, mam bardzo mocną opinię na ten temat. Witajcie, tu Marta Tarasiuk, początkująca pisarka, artystka cyfrowa i youtuberka. Jestem tu dziś z wami, by przez zbyt wiele minut porównywać dwie wersje jednej sceny, do której obie wersje Króla Lwa podchodzą nieco inaczej. Jeśli nie pamiętacie, w owej scenie Skaza przyprowadza Simbę do wąwozu, gdzie to zastawił na niego i na Mufasę pułapkę pod postacią całej kupy spanikowanych antylop gnu. W nowej, fabularnej wersji Króla Lwa z 2019 roku jest całkowicie jasno, bez żadnych wątpliwości, wprost powiedziane, że lew zwabił tam księcia pod pretekstem ćwiczenia ryczenia.
This gorge is where all lions come to find their roar.
All lions? Even my dad?
Część widzów, w tym także recenzentów, uważa to właśnie za załatanie dziury fabularnej obecnej w oryginale. Bo przecież w pierwszym Królu Lwie nie jest powiedziane, dlaczego Simba poszedł za Skazą, a potem jeszcze poczuł nagle potrzebę ćwiczenia swojego ryku. Prawda? Nie ma tam tego, nie? Jakby to wyjaśnić? Owszem, w filmie z 1994 roku Skaza nie mówi: Simbo, mój bratanku, ja, Skaza, młodszy brat twego ojca, właśnie prowadzę cię do wąwozu, dokładnie pod takim a takim pretekstem. Niemniej z ich rozmowy, której to jesteśmy świadkami, wyraźnie wynika, że Skaza obiecał Simbie niespodziankę, którą Mufasa rzekomo szykuje dla niego w wąwozie.
Zaczekaj tu.
Twój ojciec ma dla ciebie niespodziankę.
Wow, a jaką?
Gdybym ci powiedział, nie byłoby niespodzianki.
To ja udam, że nic nie wiedziałem.
Pamiętajcie, Simba jest góra dziesięcioletnim dzieckiem, a Skaza to jego stryjek, brat ojca, członek rodziny, ktoś, kogo zna całe swe życie, kogo kocha i komu ufa bezgranicznie. Oczywiście, żeby za nim poszedł, gdyby ten obiecał go zabrać do taty. Nawet jeśli rodzice nauczyli lewka, by nie iść nigdzie z nieznajomymi, Skaza nie jest nieznajomym. Skaza to rodzina. Niestety właśnie dlatego w prawdziwym życiu, gdy znika dziecko, najczęściej jest odpowiedzialny za to członek rodziny. Wróćmy jednak do Króla Lwa. Oryginalna scena wyjaśnia także, jak Skaza przekonał bratanka, by ten zaczął ćwiczyć ryczenie. Nie mówi mu wprost, a teraz tu usiądź i rycz na tyle długo i tak głośno, by być później przekonanym, że to właśnie twoje hałasowanie spłoszyło antylopy. Za to przypomina mu o wcześniejszym incydencie z hienami, a następnie sugeruje, że teraz wszyscy mieszkańcy lwiej ziemi naśmiewają się za jego plecami z powodu żałosnego ryku, który wydał wtedy z siebie lewek.
Chyba nie chcesz się spotkać z hienami tak jak ostatnio.
Skąd o tym wiesz?
Simba, tu wszyscy o tym wiedzą.
Ty też?
O tak.
Znowu, Simba nie jest dorosły. Jeśli mu powiesz, wszyscy się z ciebie nabijają, bo twój ryk ssie, nie zaklepie sobie w następnym tygodniu godzinki każdego dnia na ćwiczenia. Oczywiście, że zacznie porykiwać tu i teraz natychmiast. Tak więc żadnej dziury fabularnej tu nie ma i nigdy nie było. Obie wersje sceny mają bardzo podobny przekaz. Skaza pod fałszywym pretekstem prowadzi Simbę do wąwozu i przekonuje go do ćwiczenia nad poprawą swego ryku. Cała różnica polega na tym, że Król Lew 2019 wszystko znacznie uprościł. We wcześniejszej wersji mieliśmy i niespodziankę jako pretekst, i namawianie do treningu. Teraz to wszystko zostało uproszczone do jednej informacji. Ćwiczenie ryku jest jednocześnie pretekstem, dla którego znaleźli się w wąwozie. Owe uproszczenie polega również na tym, jak bardzo bezpośrednio zostaje o tym wszystkim poinformowany widz. Już oryginalny Król Lew szczytem subtelności nie był, ale ten z 2019 roku bije go na głowę. Tym razem widz nie musi nawet dodawać 2 do 2, film od razu wykazuje, że chodzi o 4. Oczywiście można to wszystko zwalić na jakże popularne marudzenie o tym, jak to dzisiejsze dzieci są głupie, znacznie głupsze od tych z lat 90., jakie to kreskówki są coraz słabsze oraz a jakże głupie, jacy to twórcy są leniwi, obojętni na wszystko z wyjątkiem kasy oraz głupi. Oczywiście, wszyscy są głupi. Optymistycznie załóżmy jednak na chwilkę, że podejrzewanie wszystkich o najgorsze, a także rzucanie słowem głupi odmienionym przez wszystkie liczby, rodzaje i przypadki, Nie jest uniwersalną odpowiedzią na każde pytanie. Zastanówmy się, czy zmiana tego fragmentu Króla Lwa mogła być związana z czymś innym? Na przykład z tym, jak w stosunku do oryginału zmieniły się różne aspekty filmu, w tym osobowości i charakterystyki postaci? Oryginalna wersja sceny w wąwozie została napisana tak, by podkreślać, jak zręcznym manipulatorem obdarzonym talentem do improwizacji jest Skaza. Jak sam Lew powiedział, rozum jest tym, co głównie odziedziczył po swych szlachetnych przodkach. Z tego powodu niemal nigdy nie brudzi sobie łap. Używając swej charyzmy oraz nadprzeciętnej inteligencji, manipuluje innymi tak, aby odwalali całą mokrą robotę za niego. Hieny namawia do zabicia Mufasy i zamachu na Simbę. A pod sam koniec filmu stara się sprawić, by lwice zaatakowały Simbę, kłamiąc, że to on zabił Mufasę. Z kolei w Królu Lwie 2, czasie Simby, widzimy nawet, że jednej lwicy, Zirze, Skaza urządził takie pranie mózgu, iż ta gotowa jest toczyć jego wojny nawet wiele lat po śmierci Skazy.
Scar is gone, but Zira's still around.
I'll help you.
No.
Lew działa osobiście tylko i wyłącznie wtedy, gdy nie ma wyboru. Na przykład, gdy natychmiast trzeba powstrzymać Zazu przed sprowadzeniem do wąwozu całej fury potencjalnych świadków. Podobnie do bezpośredniej walki Skaza jest gotów stanąć tylko i wyłącznie wtedy, gdy wyczerpują mu się inne opcje, gdy zostaje zagoniony w kozi róg, a wszystkie przygotowane fortele okazały się być nieskuteczne. A gdy już nawet walczy, ma przygotowany cały arsenał brudnych sztuczek, które mają dać mu przewagę pomimo jego mikrej postury. Natomiast Skaza w nowym filmie zdecydowanie wysługuje się innymi mniej. A gdy już to robi, jego machinacje nie są tak subtelne czy skomplikowane. Poza tym, bądźmy szczerzy, charyzmą nie dorównuje swemu poprzednikowi. Co oznacza, że nawet gdyby chciał, najprawdopodobniej nie mógłby manipulować innymi równie skutecznie. Za to nowy Skaza znacznie chętniej podejmuje bezpośrednie działania fizyczne, by osiągnąć swój cel. Potrafi nawet wdać się w bójkę z lwicami, zamiast kazać hienom się tym zająć. Równocześnie może się poszczycić wcale nie tak małą tężyzną fizyczną. Przeciwnicy nie robią z niego mokrej plamy w przeciągu zaledwie kilku sekund, nawet pomimo faktu, że nowszy Skaza walczy nieco bardziej fair niż ten stary. Skaza 2019 bez najmniejszej trudności skopałby zaplecze Skazie 1994. Za to na pewno przegrałby z nim w szachy.
Zmianom uległ także charakter młodego Simby. Oryginalny film przedstawia go jako lekkomyślne, przesadnie pewne siebie dziecko, dopiero co uczące się o świecie i jego niebezpieczeństwach. Tymczasem w nowym Królu Lwie z lewka robią bardziej standardowego, szlachetnego, głównego bohatera filmu fantasy TM. Już we wczesnym dzieciństwie nosi ślady bycia wybrańcem i przyszłym sprawiedliwym królem. Z tego powodu właśnie, zamiast sceny, która przedstawia małego księcia jako dziecinnego, naiwnego, łatwo się ekscytującego, przejmującego się tym, co myślą o nim inni i na dodatek mającego kłopoty z przewidywaniem konsekwencji własnych czynów oraz obdarzonego krótkim skupieniem, mamy teraz taką scenę pokazującą go jako nad wiek dojrzałego, gotowego ciężko pracować, by osiągnąć swój cel oraz naprawić wszystkie popełnione błędy. Ten Simba nie jest taki chciwy, by oczekiwać od Mufasy jakiejś odlotowej niespodzianki. Pragnie jedynie sprawić, aby ojciec był z niego dumny.
I'll check on you later.
Dad will be so proud, won't he?
It's a gift he'll never forget.
Zdecydowanie mniej egocentryczna motywacja. Rzecz cała w wielkim skrócie. Zmiany wprowadzone w części Króla Lwa bezpośrednio poprzedzającej scenę z antylopami gnu nie powstały, by załatać jakąkolwiek dziurę fabularną, bo takowa w tym miejscu nigdy nie istniała. Owe zmiany nie są jednak również ani przejawem lenistwa twórców, ani przystosowania filmów do ponoć głupszej widowni. Są za to bezpośrednim skutkiem innych modyfikacji wprowadzonych w filmie jako całości. Zwłaszcza zmian w osobowościach Simby i Skazy.
Can't wait, Scar! This is my kingdom! My destiny!
Nowy Simba nie jest rozwydrzonym bachorem, lecz szlachetnym, chociaż czasami błądzącym protagonistą, którego cała widownia, bez wyjątku, z miejsca ma lubić. Natomiast fabularny Skaza stawia nieco bardziej na bezpośrednie akcje i stara się unikać improwizowania. A co za tym idzie, jego intrygi są mniej skomplikowane i chaotyczne. W rezultacie stara wersja konwersacji w wąwozie do nowego Króla Lwa pasowałaby jak pięść do oka. Nie tylko gryzłaby się z poważniejszą, powiedzmy nawet mroczniejszą resztą filmu, do takiej rozmowy w ogóle nie mogłoby dojść pomiędzy Simbą 2019 oraz Skazą 2019, bo taki sposób postępowania i komunikacji nie jest zgodny z ich nowymi osobowościami. Obie te postaci zostały przerobione tak, aby bardziej przypominać to, czego, przynajmniej zdaniem panów z Hollywood, oczekuje współczesna widownia. W konsekwencji mniejszym i większym zmianom, modyfikacjom trzeba było poddać cały film, w tym także scenę rozmowy w wąwozie. Czy to zmiana na lepsze, czy najgorsze? Zdecydujcie sami.
To już wszystko na dziś. Do następnego filmu w każdy piątek o godzinie 17:00 i czasami w poniedziałki o godzinie 17:00 też.